Hugh Lofting. Podróże doktora Dolittle. Tłumaczenie na podstawie The Voyages of Dr. Dolittle wydawnictwa Frederick A. Stokes Company z 1922 roku. Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzebka. Część czwarta. Rozdział pierwszy. Języki skorupiaków raz jeszcze. Miranda, purpurowy rajski ptak, słusznie przepowiedziała dobrą pogodę. Przez trzy tygodnie poczciwy statek Carlo przedzierał się przez smagane wiatrem morze. Przypuszczam, że większość prawdziwych żeglarzy uznałaby tę część rejsu za nudną, ale nie ja. Gdy płynęliśmy dalej na południe i dalej na zachód, oblicze morza każdego dnia wydawało się inne. A wszystkie drobiazgi rejsu, na które starszy człowiek nie zwróciłby uwagi... Były bardzo interesujące dla moich oczu. Nie mijaliśmy wielu statków. Gdy jakiś zobaczyliśmy, doktor wyciągał lunetę i wszyscy mu się przyglądaliśmy. Czasami wciągał na maszt małe kolorowe flagi, dając sygnał z prośbą o wieści, a statek odpowiadał nam w ten sam sposób. Znaczenie wszystkich sygnałów było wydrukowane w książce, którą doktor trzymał w kabinie. Powiedział mi, że jest to język morza i że wszystkie statki mogą go zrozumieć, niezależnie od tego, czy są Anglikami, Holendrami czy Francuzami. Największym wydarzeniem, w jakim uczestniczyliśmy podczas tych pierwszych tygodni, było minięcie góry lodowej. Gdy zaświeciło na nią słońce, rozbłysła setką kolorów, mieniąc się jak pałac z bajki. Przez lunetę zobaczyliśmy siedzącą na górze matkę niedźwiedzia polarnego z młodym. Obserwowała nas. Doktor rozpoznał w niej jedną z niedźwiedzic, które rozmawiały z nim, gdy odkrywał biegun północny. Podpłynął więc bliżej i zaproponował, że zabierze ją i jej młode na Karlu, jeśli sobie tego życzy. Ale ona tylko potrząsnęła głową i podziękowała. Powiedziała, że małemu byłoby zbyt gorąco na pokładzie naszego statku, nie miałby lodu, który chłodziłby jego stopy. To był rzeczywiście bardzo gorący dzień, ale bliskość tej wielkiej góry lodu sprawiła, że wszyscy postawiliśmy kołnierze i zadrżeliśmy z zimna. Podczas tych cichych i spokojnych dni z pomocą doktora znacznie poprawiłem czytanie i pisanie. Szło mi tak dobrze, że pozwolił mi prowadzić dziennik pokładowy. Jest to duża księga prowadzona na każdym statku, rodzaj pamiętnika, w którym zapisuje się liczbę przebytych mil, kierunek kursu i wszystko inne, co się dzieje. Doktor również w wolnych chwilach prawie zawsze pisał w swoich notatnikach. Czasami do nich zaglądałem, ale trudno mi było rozczytać pismo doktora. Wiele z tych notatników dotyczyło spraw morskich. Było sześć grubych, wypełnionych notatkami i szkicami różnych wodorostów. Były też inne o morskich ptakach, inne o morskich robakach, jeszcze inne o muszelkach. Wszystkie miały być kiedyś przepisane, wydrukowane i oprawione jak zwykłe książki. Pewnego popołudnia zobaczyliśmy unoszące się wokół nas ogromne ilości czegoś, co wyglądało jak martwa trawa. Doktor powiedział mi, że była to trawa morska. Nieco dalej, stała się tak gęsta, że pokrywała całą wodę, jak okiem sięgnąć. Sprawiała, że Karlo wyglądała, jakby poruszała się po łące, a nie żeglowała po Atlantyku. Płynąc po tym zielsku, można było zobaczyć wiele krabów. Ich widok przypomniał doktorowi o jego marzeniu nauczenia się języka skorupiaków. Wyłowił kilka krabów siecią i umieścił je w swoim zbiorniku nasłuchowym, aby sprawdzić, czy może je zrozumieć. Wśród krabów złowił również dziwnie wyglądającą, pulchnął małą rybkę, która, jak mi powiedział, nazywała się Silver Fidget. Po chwili bezskutecznego słuchania krabów, włożył rybkę do akwarium i zaczął jej słuchać. W tym momencie musiałem go zostawić, by zająć się obowiązkami na pokładzie. Wkrótce jednak usłyszałem, jak krzyczy, bym zszedł na dół. — Stabins! — zawołał, gdy tylko mnie zobaczył. — Niezwykła rzecz! Całkiem niezwykła! Niewiarygodne! Nie jestem pewien, czy śnię! Nie mogę uwierzyć własnym zmysłom! Ja! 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 — Dlaczego, doktorze? — powiedziałem. — Co to jest? Co się stało? — Ten fidget Wyszeptał, wskazując drżącym palcem na zbiornik nasłuchowy, w którym mała okrągła rybka wciąż spokojnie pływała. On mówi po angielsku i gwizdze melodie, angielskie melodie. Mówi po angielsku? Zawołałem. Gwizdze? To niemożliwe. To fakt powiedział doktor blady z podniecenia to tylko kilka słów rozproszonych bez szczególnego sensu wszystko zmieszane z jego własnym językiem którego jeszcze nie potrafię rozszyfrować ale to są angielskie słowa chyba że coś jest nie tak z moim słuchem a melodia którą gwizdzę jest prosta jak drut zawsze ta sama melodia posłuchaj i powiedz mi co o tym myślisz powiedz mi wszystko co słyszysz nie przegap żadnego słowa Podszedłem do szklanego zbiornika na stole, podczas gdy doktor chwycił notes i ołówek. Rozpiąłem kołnierzyk, stanąłem na pustej skrzyni, której używał jako stojaka i włożyłem prawe ucho pod wodę. Przez kilka chwil nic nie słyszałem, z wyjątkiem ciężkiego oddechu doktora, który czekał sztywny i zaniepokojony, aż coś powiem. W końcu z wnętrza wody usłyszałem niewiarygodnie cienki, cichy głos, brzmiący jak śpiew dziecka oddalonego o wiele kilometrów. A, powiedziałem. Co to jest? Zapytał doktor ochrypłym, drżącym szeptem. Co on mówi? Nie mogę tego zrozumieć, powiedziałem. Głównie w jakimś dziwnym rybim języku. Och, ale chwileczkę tak teraz rozumiem. Zakaz palenia. Ojej, ale dziwak, popcorn i pocztówki z obrazkami tutaj. Tędy do wyjścia nie pluj. Co za zabawne rzeczy do powiedzenia, doktorze. O, ale poczekaj. Teraz gwizdę melodię. Co to za melodia? sapnął doktor. John Peel. Ha, ha, ha! zawołał doktor. Właśnie tak to sobie wyobrażałem. I zaczął wściekle pisać w swoim notatniku. Słuchałem dalej. To niezwykłe. Mruczał do siebie doktor, gdy jego ołówek przesuwał się po kartce. Niezwykłe ale strasznie ekscytujące, zastanawiam się, gdzie on. Jeszcze trochę zawołałem. Jeszcze trochę po angielsku. Wielkie akwarium wymaga czyszczenia. To wszystko. Teraz znów mówi jak ryba. Wielkie akwarium mruknął doktor, marszcząc brwi ze zdziwieniem. Zastanawiam się, gdzie on się nauczył. Potem poderwał się z krzesła. Mam to! krzyknął. Ta ryba uciekła z akwarium, oczywiście! Zobacz, jakich rzeczy się nauczył. Pocztówki z obrazkami zawsze sprzedają je w akwariach. Nie pluj, zakaz palenia, tędy do wyjścia, rzeczy, które mówi obsługa, a potem o jej, ale dziwak! Takie rzeczy ludzie wykrzykują, gdy zaglądają do akwariów wszystko do siebie pasuje. Nie ma co do tego wątpliwości, Stabins. Mamy tu rybę, która uciekła z niewoli i jest całkiem możliwe, w żadnym razie niepewne, ale całkiem możliwe, że teraz za jego pośrednictwem będę w stanie nawiązać komunikację ze skorupiakami. To wielkie szczęście. Hejlisku, czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś, i do usłyszenia!